Jerozolima się modli, Tel Awiw się bawi, a Hajfa pracuje. To nie jest jedno z tych biblijnych miast, które odwiedzali prorocy, Pan Jezus, ale jest tu kilka ciekawostek. Jakich? Zapraszam. Jak słyszeliście, Hajfa pracuje, więc nastawcie się, że trochę będzie korków na mieście, ale i tak warto przyjechać. Na szczęście macie niewiele miejsc do odwiedzenia. Możecie odwiedzić kościół Stella Maris. My nie chodzimy do kościołów, które nie są związane z biblijnymi historiami. Sam tytuł Stella Maris, ta nazwa to zaczerpnięty od starożytnej pogańskiej Izydy królowa mórz, przypisany w czasach chrześcijańskich Marii. Sami ocencie, na ile te adaptacje pogańsko-chrześcijańskie, których jest wiele, można je znaleźć w wielu miejscach, na ile jest to poprawne. Natomiast w tym kościele zbudowanym przez krzyżowców możecie znaleźć nieopodal grotę Eliasza. Prorok Eliasz, ten ze Starego Testamentu, ale ponieważ on prawdopodobnie w tej grocie nie bywał, to i my tam nie idziemy z nagraniami. Bywał za to prorok Eliasz na górze Karmel, cały łańcuch górski. I już widzicie najlepsze miejsce, które można zobaczyć w Hajfie, czyli ogrody Bahai, bahaistów. Co to za miejsce, co to za religia, kim są bahaiści, o tym za chwilę powie Darek.
Ja jestem Darek i chciałbym opowiedzieć wam kilka słów na temat religii Bahai. Większość religii i wyznań stara się podkreślać swoją odrębność, różnorodność. Jest to im potrzebne dlatego, żeby uzmysłowić ludziom, że ich wyznanie, wiara jest lepsza, zawiera prawdę, że dla tej wiary można byłoby poświęcić życie. W przypadku religii Bahai jest zupełnie inaczej. Wyznawcy tego poglądu, tego nurtu zwracają uwagę na wspólność wszystkich religii. Tam, gdzie chrześcijanie mają swojego Jezusa, tam, gdzie judaizm ma swojego Mojżesza i Abrahama i tam, gdzie muzułmanie mają swojego Mahometa, tam bahaizm uważa, że wszystkie te osoby były wysłannikami bożymi, których Bóg powołał, aby ustanowić jeden wspólny nurt, jeden ruch, w którym wiara mogłaby jednoczyć cały świat. Twórcą bahaizmu był Baha'u'llah. Sam uważał siebie za ostatniego z proroków, ale miał on swój pierwowzór, osobę, którą naśladował. Był to człowiek, który nazwał się Baba. I osoba ta, jej w zasadzie szczątki, złożone są w mauzoleum tutaj w ogrodach, które są za nami. Jest to miejsce niezwykle ważne dla bahaizmu ze względu na jego właśnie tożsamość, na to, kim był Baba i kim ostatecznie, czym stała się owa religia. Ciągle wyznawcy bahaizmu uważają, że połączenie owych religii będzie tym ostatecznym punktem kulminacyjnym funkcjonowania świata, na którym przyszło nam żyć. Idea bahaizmu jest ideą bardzo ciekawą i nawet założenie łączenia wszystkich religii, nie zważając na różnice, wydaje się być czymś bardzo wartościowym, tak długo, jak długo wszystkie religie myliłyby się. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że któraś z religii, czy też z wyznań ma coś, co moglibyśmy nazwać prawdą, ma, najprościej mówiąc, rację, to połączenie Wszystkich wyznań w jedno, niezależnie od różnic, które charakteryzują owe kościoły, prowadzi tylko i wyłącznie do trwania w błędzie. Więc czy idea bahaizmu jest właściwą? Musicie to już sami ocenić. W moim zrozumieniu jest czymś, co należy na pewno głęboko rozważyć i zwrócić uwagę na to, że może jednak w tym całym zamieszaniu jest ktoś, kto ma prawdę.
Jak będziecie na dole, to jest dobry widok, ale trzeba zobaczyć, jak jest z góry, ponieważ te ogrody ciągną się na dystansie chyba ze 3 kilometrów, te kolejne kaskady, jest to naprawdę imponujące. No i widok z góry też jest imponujący, bo z góry zawsze jest dobry widok. I jak już będziecie na górze, to patrząc tam w dal, zobaczycie Akkę, czyli twierdza krzyżowców, ostatnie miasto, które zostało zdobyte przez Arabów, które było w rękach chrześcijan, którzy próbowali w inny sposób to chrześcijaństwo tutaj osadzić. A na dole oczywiście Hajfa, która pracuje ze wszystkimi stoczniami, silosami, przetwórniami ropy naftowej. Jest dobry widok. Będąc w Hajfie mówiłem o tym, że jest tam grota Eliasza, którego tam nie było, ale gdzie był Eliasz? Przecież był na górze Karmel i właśnie przyjechaliśmy na górę Karmel, po arabsku Dir al-Muhraka. Tutaj macie napis, jak tutaj trafić. Nie wszyscy tutaj docierają, a warto. I dobry widok i naprawdę bardzo duża szansa, że te wydarzenia rozgrywały się właśnie gdzieś tutaj. Mamy pomnik Eliasza, który walczy z prorokami odstępczymi Baala. W ogóle czasy, kiedy prorok Eliasz się pojawia, to czasy, kiedy mamy dwa królestwa. Południowe, Juda i północne plemiona Izraela, które odłączyły się za czasów króla Jeroboama. Długo by można opowiadać. I wreszcie okropny król Ahab. Jego jeszcze bardziej okropna żona Jezebel i właśnie wtedy w tych najgorszych czasach pojawia się prorok Eliasz. Wielka odwaga, kiedy Pan Bóg go przysyła i cała ta historia, ale o historii będzie dopiero za chwilę. Zatem co tutaj zobaczycie? Tak jak mówiłem, jest jakieś wyobrażenie proroka Eliasza. Jak wejdziecie do kościoła, jest tutaj mały kościół, bo tutaj jest klasztor karmelitów. No musi jakiś być klasztor. Zatem tam w środku jest ołtarz. Oczywiście usłyszycie od przewodników, że to na tym ołtarzu i tak dalej, ale na pewno nie jest to ten ołtarz, bo wszystkie ołtarze ku czci Boga Jahwe musiały być z nieciosanych kamieni, nieobrabianych i nie mogły być używane żadna zaprawa. Po prostu były układane i to był ołtarz, a tutaj jest wymurowany chwilę temu jakiś remont pomalowany, fejkowy ołtarz. No ale dla kogoś musiał być zrobiony, więc jest. I kiedy wejdziecie na górę, zobaczycie wspaniałą panoramę. Więc zobaczmy wspaniałą panoramę.
W poszukiwaniu tego, gdzie mogło się odbyć niezwykłe spotkanie Eliasza z prorokami Baala, docieramy do miejsca, gdzie tam w dole płynie potok Piszon, czyli ten potok, gdzie zakończyło się życie proroków Baala. Poza tym to musi być miejsce, bo góra Karmel, czyli cały łańcuch gór Karmel, rozciąga się aż do Hajfy 30 km stąd, Nazaret 30 km w tą stronę i Samaria w tą stronę jakieś 70, czyli stolica króla Ahaba. Ale przychodzi tutaj, żeby spotkać się z Eliaszem, który ma dla niego wiadomość od Boga, dlaczego przez 3,5 roku jest susza. I to mniej więcej gdzieś tutaj, na tych zboczach góry Izrael się przyglądał, zastanawiając się, kto jest tym prawdziwym Bogiem. Rozważając tą historię, co więcej z tego tekstu możemy wyciągnąć, zapraszam Darka.
Cała historia związana z górą Karmel dotyczy tego, który Bóg jest Bogiem prawdziwym i który Bóg jest Bogiem żywym. Kiedyś, kiedy to Izrael zaakceptował jako swojego Boga Baala za czasów króla Ahaba, a Bóg prawdziwy, Bóg Jahwe, przysłał do swojego ludu i do króla proroka Eliasza. Eliasz miał za zadanie powiedzieć ludowi, że przez okres 3,5 roku nie będzie padał deszcz i w ten sposób ludzie będą mogli poznać, że Bóg Jahwe jest Bogiem, który ma władzę nad przyrodą. Było to jednocześnie również dowodem, że ten Bóg, którego obrali za swojego Pana, nie ma władzy nad przyrodą, przynajmniej nie w takim stopniu jak ten Bóg, który wysłał proroka Eliasza. I rzeczywiście przez 3,5 roku deszcz nie padał w ziemi izraelskiej. 3 lata później, właśnie tutaj, na górze Karmel, miało miejsce spotkanie, którego przebieg był niezwykle dramatyczny. Stało się tak, iż prorocy Baala zostali zgromadzeni tutaj w liczbie 400 mężów. Ich zadaniem było nakłonić Boga, w którego wierzyli, albo poprosić, albo zachęcić, albo zmusić w jakikolwiek sposób, aby mógł spuścić ogień na ołtarz, który był przygotowany jako miejsce na spalenie ofiary. Niestety, a może stety, pomimo ich wielkich starań, pomimo biczowań, pomimo próśb, okrzyków i tańców, ogień ów nie spadł na ołtarz. Natomiast kilka chwil później prorok Eliasz, który był jedynym wysłannikiem prawdziwego Boga Jahwe, stanął tam na miejscu, zmówił modlitwę i ogień spadł z nieba, aby strawić ofiarę. I cała ta historia miała udowodnić ludowi Bożemu, że jest Bóg, który jest żywy. Nie tylko który funkcjonuje w jakiejś tam sferze teorii, nie tylko który jest pojmowany intelektualnie, ale jako Bóg, który potrafi działać, odpowiadać na modlitwy i który jest Bogiem prawdziwym. My dzisiaj, patrząc w przeszłość na tę historię, powinniśmy wyciągać z niej ten sam wniosek, że pomimo pewnych poglądów i teorii, które człowiek może wyciągać na temat Boga, jego istnienia i jego osoby, Bóg przede wszystkim musi być zrozumiany jako Bóg, który żyje, Bóg, który działa, Bóg, który realizuje swój plan. I dla każdego człowieka wierzącego ważnym jest, aby mógł takiego Boga poznać. Jeszcze raz, nie tylko w sferze teorii, ale przede wszystkim Boga, który działa.
W drodze z Hajfy na górę Karmel przejeżdżacie przez Isafiję, jedna z wiosek, gdzie mieszkają Druzowie. I to jest nasza drogowa ciekawostka. Są bardzo muzykalni, artystycznie uzdolnieni i pochodzą, jak sami twierdzą, od biblijnego Jetry, czyli teścia Mojżesza. Mojżesz jak z Egiptu uciekł, zanim z powrotem wrócił, wyprowadził Izraela, taka szybka pigułka. No, żonę znalazł na Synaju, a żona miała swojego ojca, czyli to ten teścio Jetro, który później pomagał również Izraelowi w różnych organizacyjnych sprawach i właśnie od tego Jetry Druzowie mówią, że pochodzą. To jest taki miks znowu religijny. Tych miksów tutaj całkiem sporo. Jak wcześniej byli bahaiści, to tutaj są Druzowie i Druzowie wierzą trochę jak muzułmanie, trochę jak chrześcijanie. No, pomieszanie, pomieszanie, ale wspierają Izrael bardzo mocno. I jako jedyna z mniejszości narodowych mieszkających w Izraelu służą w armii. Wszyscy Izraelczycy muszą służyć w armii. Chłopaki 2 lata, dziewczyny 3 lata. Nie, na odwrót. Pewnie, że na odwrót. Dziewczyny tylko 2 lata, spokojnie. A chłopaki 3 też szybko zleci. No i Druzowie mówią, my pochodzimy od Jetry, więc musimy pomagać Izraelowi. Jest tutaj trochę inaczej, każde tutaj miejsce troszeczkę inaczej wygląda.